Jeżeli podjąłeś świadomą decyzję o dokarmianiu ptaków, pewnie zastanawiasz się, jak jeszcze możesz ułatwić im życie. Jednym z takich prostszych sposobów jest zrobienie własnoręcznie kul tłuszczowych dla tych ptaków. Pokażę, co jest potrzebne. Najróżniejsze ziarna. Ziarna słonecznika, siemię lnianego, orzechów, suszone owoce, oczywiście niesiarkowane. Najróżniejsze foremki. To już zależy od Was, jaki kształt sobie wybierzecie. I najważniejszym składnikiem jest tłuszcz wieprzowy smalec. Do pojemniczka wkładam już sznurek z pętelką, żeby było łatwo powiesić. I nasypuję ziaren. Całkiem sporo. Ptaszki, jak już raz przylecą do naszych karmników, będą robiły to regularnie. Dlatego to musi być naprawdę Wasza świadoma decyzja, czy dokarmiacie w zimie je, czy nie. I tutaj już tym rozpuszczonym tłuszczem zalewamy. Za chwilkę te moje przyszłe kule tłuszczowe wsadzę do lodówki. Zobaczcie, tak wyglądają tak zwane kule, chociaż one w kształcie kuli nie są. Zajęło mi to naprawdę 5 minut zrobienia. Chwilę poleżały w lodówce i są gotowe. Można wieszać. Misja zakończona powodzeniem. I
Matka, masz jakiegoś papierka?